Hej! Dzisiaj zapraszam Was na makijaż. Brwi już mam. KaBrow trzy, My Secret Wow Brow i Wibo Feather Lash, Lashes? Brow. Och. Bazę z Inglota wklepujemy, wklepujemy i na tapetę idzie Abstrakcja od MsDoncellity z Glamshopu. Piękna paleta, uwielbiam ją. I oczywiście na łuku brwiowym mat, beżowy, uhu, impreza po prostu i chyba końcówka jakiegoś pudru tam była na tym pustym pędzlu. Oglądam Good Place, więc miny mogą być niezłe. Zaczynamy od koloru Królewicz i wklepuję go płaskim pędzlem. Oj, ten mat fioletowy jest cudowny, piękny, ale jak się ciężko go rozkłada na powiece, żeby był równo i to widać tutaj. Bardzo to widać. Ja nie wiem, co się stało. Pierwsze dwa razy, jak używałam tej palety, wyglądały one cudnie, te fiolety, i nie było z nimi żadnego problemu, a teraz nie mogę ich rozetrzeć. Tu już widać, że zrobił się taki lekko plamisty przy roztarciu, gdzie nigdy nie mam tego problemu. Dołożyłam jeszcze koloru Margaretka. On jest piękny, taki trochę różowy, trochę taki brzoskwiniowy. No cudo. Ale on też się strasznie nie chce łączyć z innymi cieniami. Na wiele sposobów, sposobów, nie sposobów. Próbowałam już połączyć te cienie, ale nie jest to nigdy idealnie. Potem mamy Alochę na dolnym, dolnej powiece i dokładam ją jeszcze w zewnętrznym kąciku u góry. Trudne zadanie, masakra jakaś. Ale próba, próba, próba roztarcia tego coś tam dała, że to na końcu nie wygląda jak błoto. Więc sukces! Tak, te trzy odcienie mamy już za sobą. Glitter Primer z Pierre Rene. Rozklepałam sobie na dłoni i wklepuję palcem na powiekę. Przechodzimy do ametystu. Piękny, piękny. To jest turbopigment. Cudo. I omg omg. Też cudo. Uwielbiam je razem łączyć. Chociaż nie robię tego za często. Wklepuję je dość długo, żeby się ładnie połączyły. Starłam jeszcze osyp, który był na dole.
I doklepuję jakieś tam ostatnie brokaciki z turbopigmentów. I tak wygląda to na zbliżeniu, bez rzęs. I rzęsy Nude Look z Golden Rose. Super tusz, uwielbiam. Jeszcze będzie Eveline Variete. Dobre, ale nie na dużą wilgotność, jaką ostatnio mamy, bo wszystko mi po prostu zlatuje z rzęs. Smashbox Primerizer. Uwielbiam tą bazę, jak mam tłuste, nie tłuste, suche placki na twarzy. Chociaż nie jestem tutaj zbyt delikatna. Wet n Wild Soft Ivory, ten podkład. Robię z siebie wojowniczkę. Oj. Wyglądam tutaj bardzo blado, bo ja ogólnie jestem blada, ale moja szyja zazwyczaj jest dość mocno żółta w porównaniu z tym, jaki mam na dekolcie kolor skóry i to jest okropne. Z Maybelline ten słynny korektor Instant coś tam, coś tam. Nigdy nie pamiętam, jak on się nazywa. Ściągnęłam z niego gąbeczkę, jest bardziej higieniczne. Doklepuję jeszcze pędzlem. Wtedy nie używałam gąbeczki. Nie wiem czemu. Poprawiam sobie jeszcze dolną powiekę. No i Laura Mercier, ten Translucent Powder. On jest fajny pod oczami, taki miękki, ale nie jest to coś, co mnie zachwyca, szczerze. No i uwaga, wchodzi osoba, którą już pewnie raz widzieliście. Tłumaczyłam, że nagrywam bez dźwięku. Dołożyłam do tego na całą twarz puder z Bell z Biedronki, z tej serii naturalnej. Ona jest u mnie dalej dostępna. Sprawdzam gładkość, sprawdzam, czy jest wszystko zabetonowane, że tak powiem. I ze Smashboxa trójeczka, taka miniaturka do konturowania. Używam konturu i bronzera. Ja mam tak krzywą twarz, że kontur i bronzer u mnie źle wyglądają zazwyczaj. Wpycham jeszcze we włosy, bo oczywiście moje placki blade wystają. M A C, ten róż dziwny taki z tych najnowszej kolekcji. Nie jestem jeszcze go pewna, więc nie powiem dokładnie. I Turbo Highlight. Uwielbiam Turbo Highlight, chociaż zauważyłam, że szczególnie jak nagrywam, ten kolor mi się odcina.
O, tu, tutaj może z boku będzie widać, na drugim policzku, gdzie już jest nałożone. Tu jest pięknie nałożone. Dołożyłam jeszcze My Secret Disco Ball. No i dostałam karteczkę Dami. Dziękuję bardzo. Takie żarciki mamy w domu. Dziękuję. I wewnętrzny kącik błysk. Pięknie się trzyma, nawet bez glitter primera. Ani żadnego primera. I na koniec moja duma, radość, Hourglass, I Cherish. Piękny nudziak z tamtegorocznej kolekcji świątecznej. Ta zakrętka mnie tylko dobija, bo już jest zniszczona, ale jest cudnie. Pięknie. Bardzo mi się to podoba. No i zbliżenie. Dziękuję Wam i na razie. Pa!